Cześć, siemanko, z tej strony Fergusoncare, witam u mnie na kanale w Nie Grze. Dzisiaj odmiennie będzie to... Miało być? Nie będzie to poradnik, coś ala, bardziej how to fix. Moi drodzy, jak w tytule zdążyliście zauważyć, prawdopodobnie szukacie problemu rozwiązania z aplikacją Synapse 2.0. A więc normalnie, jak wszystko działa, swobodnie, elegancko, bez najmniejszego problemu, odpalając naszego Razer, przepraszam, Synapse 2.0, macie coś takiego, aplikację, która służy Wam do sterowania swoimi słuchaweczkami lub też ewentualnie myszką i klawiaturą. Ja mam jeszcze Synapse 3.0, ale to już ze względu tylko takiego, że mam mikrofon, ten, którym nagrywam <clears throat> i do tego później dochodzi aplikacja jeszcze taka i wtedy mój Synapse jest, ten 2.0 jest tak jakby połączony z tym, ale nie o tym jest mowa. I teraz tak, czasami sobie włączacie komputer i macie coś takiego, czyli to okno nie wynajduje wam tych oto słuchaweczek. Problem można rozwiązać bardzo szybciutko. Ja się trochę na internecie naszukałem, nawet jeszcze dzisiaj przed nagrywką wpisywałem, czy czasem nie ma gdzieś rozwiązania po polsku. Nie znalazłem, wpisując frazę po prostu Synapse 2.0 nie widzi słuchawek. Nie ma po polsku, po angielsku owszem znalazłem i teraz wam to pokażę. Bardzo prosta sprawa. Przede wszystkim na co musicie zwrócić uwagę, to wchodząc w dźwięki, odtwarzanie, żebyście nie mieli pozałączanych tych zbędnych rzeczy, po prostu, które nie są wam potrzebne do niczego. U mnie z reguły jeszcze jest, przepraszam, włączone tylko Razer, Realtek HD Audio, no i słuchaweczki. Wcześniej miałem tu powłączanych więcej tych wejść i praktycznie za każdym razem, gdy komputer uruchamiałem, słuchawki nie działały. Druga kolejna kwestia to jest nagrywanie. Mikrofon wbudowany w słuchaweczki wasze. Będzie to też dotyczyło, jeżeli myszki wam nie będzie widzieć lub klawiatury. Na tej samej zasadzie prawdopodobnie to będzie działać. U mnie to jest ze słuchawkami. Jeżeli wyłączę mikrofon tutaj, to 100%, prawie 100% jest tak, że jak odpalę komputer, to nie będzie tych słuchaweczek znowu widać i będzie puste okno. Teraz tak, jak to rozwiązać? Nie wyłączajcie tego, po prostu ustawcie sobie swój drugi mikrofon, który macie, chyba że macie tylko jeden, to wtedy ten jako urządzenie <clears throat> komunikacyjne domyślne, ale nie wyłączajcie go, bo to jest jedna z przyczyn, które po prostu wywalają wam te słuchawki i tyle. I tak samo tutaj. A teraz jak rozwiązać problem, jeżeli wam wyświetla się to, nie widzi waszych słuchawek. Nic bardziej prostego, mylnego tego. Nie nagrywam poradników na co dzień, ale nie mam co nagrywać z gier, więc wam to teraz wytłumaczę. A zatem wchodzimy sobie w Ja sobie wchodzę takim skrótem, w każdym razie ja wchodzę urządzenia, <clears throat> ustawienia dźwięku. Oj, przepraszam, pomyliłem się. Bluetooth i inne urządzenia. Musicie się dostać do tego. Ja po prostu sobie wchodzę skrótem urządzenia Bluetooth. Moje oczywiście słuchawki są podpięte pod kabel i teraz w tym momencie, <clears throat> mimo tego, że nie będzie ich widać w aplikacji, one dalej tutaj będą widoczne. I teraz najprostszym rozwiązaniem, nie kombinować, nie przeinstalowywać aplikacji, bo ja też tak robiłem, wystarczy kliknąć tutaj usuń urządzenie i to jest kolejna kwestia. Musicie czekać, że podczas usuwania musicie usłyszeć plink, to takie rozłączenie systemowe. I wtedy tylko wypinacie USB, wpinacie znowu. Tu wam znowu pojawi się to urządzenie i z automatu tu będziecie widzieć swoje słuchaweczki. To tak naprawdę tyle. Więcej nic nie trzeba czekać. I za każdym razem, jeżeli wam się to pojawi, w ten sposób rozwiązujecie ten problem i gwarantuję to, że to musi działać. Wiem, bo mam te słuchawki, ogólnie sprzęt z Razera dość długo i zdarzało mi się to, a jeżeli zrobicie kilka tych tipsów, które wam podałem, czyli wszystkie zbędne, <clears throat> nie wiem, czy to na pewno jest to, ale u mnie podziałało wyłączenie zbędnych wyjść audio oraz pozostawienie, bo ja wcześniej za każdym razem robiłem ten błąd, że po prostu dla bezpieczeństwa wyłączałem ten mikrofon na wyłącz i no praktycznie za każdym razem było tak, że te słuchawki mi wywalało. Teraz nie ma takiego problemu. Mam nadzieję, że komukolwiek pomogłem. Jeżeli tak, to możecie zostawić lajeczka albo co tam chcecie. I to tak naprawdę tyle. Dzięki, cześć.